Cześć. To jest Hat 16 Challenge, czyli 16 czapek. Wyzwanie. Mam kolekcję czapeczek, jest z 16 ukrywam pod nimi, wystający z głowy pazierz. No właśnie, jest mi głowę coraz ciaśniej, ale patrząc na mnie, chociaż spokojnie sobie zaśnie. Czapka zimowa całkiem dobrze kolorowo suchowa, o jakim kolorze mowa? Druga czapka, pożyczona od dziadka Dzięki nie mam szacunek przeciwstawujących jabłka Tę robota naszego, nie wiem czemu mogę zaimponować Tym jedynie bo zdewnemu eret kolarza Dla dobrego nastroju, bo czasem mi się zdarza rowerem po pokoju Czapka ryba, wbrew w pozorom słabo się nie pływa, Lepszy czepek chyba chociaż różnie bywa Czapka drearza na jej wideo, kłapie ciekolka mówią na nią również Czapka Czepek medyczny To dla lekarzy, bo mają dużo pracy w czasie korona oprócz tego bez Czapka indy kaszkiet tu A mi mam ich ponad 16 Ale zaraz, po co ci tyle tych czapek, skoro brodę masz rudą? Kiedyś martwiły mnie te włosy na brodzie z radzieckie, A teraz zakładam czapeczkę, a na ryj maseczkę 16 czapek, 16 czapek, 16, 16 czapek, 16 czapek, 16 Zakładam na głowę czapeczkę, a na ryj maseczkę Cały rok chodzi w maserce, bo na swój patrzeć już nie chce. Ja mogę cały rok chodzić w maserce, bo na swój patrzeć już nie chce. Chodzę w maserce, mimo duchoty, bo na swój patrzeć nie mam ochoty. Chodzę w maserce, mimo duchoty, bo na swój patrzeć nie mam ochoty. Ja mogę cały rok chodzić w maserce, bo na swój, ryj, to ja patrzeć już nie chcę. Chodzę w maserce, mimo duchoty, bo na swój, ryj, to ja patrzeć nie mam ochoty. No, trochę się zasapałem przy tym, ale chyba trochę wyszło. Dziękuję za nominację Jankowi z Napełnej oraz Palionowi. Ja zanim przejdę do swoich nominacji, chciałem powiedzieć, że, że się zmachałem, ale oczywiście umieszczam link do zbiórki pod filmem. No, fajnie by było, gdyby na stronie tej zbiórki było pokazane, wypisałem dokładnie na co te pieniądze pójdą. No, Kpiną też jest, że nasz prezydent bierze udział w takiej zbiórce, gdzie on jako głowa państwa i członek par partii rządzącej powinien nam zorganizować. Godną służbę zdrowia, dzięki czemu nie byłoby potrzeby zbierania takich pieniędzy, więc nie dajcie się na to nabrać. A ja y, nominuję: y, Harry Potter i więzienia z Kabanu, Los Angeles Lakers, no i Tony Hawk Pro Skater 2, może jeszcze Lechroch Pawlak Scorpion. Lechroch Pawlak Scorpion. A oprócz tego, no to kanał Walenie y, Jacka Makowskiego. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Hej.